Krzyże Świętego Andrzeja i znak stop to było za mało, by powstrzymać dramat. Dziś przed czternastą we wsi Dachowa w gminie Kórnik samochód wjechał pod pociąg. Nikt z czwórki pasażerów nie przeżył.
Osoby, które podróżujące samochodem osobowym, to były dwie kobiety oraz dwóch mężczyzn.
Według ustaleń policji były to osoby w podeszłym wieku. Nie wiadomo, czy byli mieszkańcami okolicy, ale wśród lokalnej społeczności wydarzenie wywołało szok.
No troszkę strasznie, jak się tutaj mieszka, no to Dokładnie. Blisko przede wszystkim, tak. Też nie wiadomo, czy ktoś znajomy nie. I
Zdaniem mieszkańców przejazd jest też niebezpieczny.
Zdarzyły się tu już jakieś wypadki, aczkolwiek no zależy, no to zależy od osoby, która prowadzi samochód i przejeżdża, nie? Moim zdaniem jednak.
I jak na przykład tutaj jadę rowerem, to po prostu jak tak ciężko właśnie zobaczyć, czy jedzie pociąg, czy nie, nie? No i trzeba się dobrze rozglądać, nie? Wtedy można przejechać, nie? Ale to praktycznie gdzieś tutaj trzeba wjechać, nie?
To już praktycznie sam przejazd.
Sam przejazd, tak, dokładnie.
Pociąg jechał na trasie Łódź-Kaliska-Poznań Główny. Podróżowało nim około stu dwudziestu osób. Nikomu nic się nie stało, a przewoźnik przygotował komunikację zastępczą. Pociąg wyposażony był także w kamery.
Pociąg, który przejeżdżał tutaj przez tą trasę i który uderzył w ten samochód, jest wyposażony w kamerę monitorującą cały czas przejazd tego składu kolejowego i dlatego będziemy starali się to nagranie zabezpieczyć.
Działania na miejscu dalej trwają, co oznacza także utrudnienia na kolei. Ruch pociągów na trasach przez Gądki jest wstrzymany i wprowadzona jest komunikacja zastępcza. Wybrane pociągi Intercity podróżować będą przez stację Września. Ari Habir, Puls Dnia.